Moim dzisiejszym gościem jest pani
Aleksandra Seliga.
autorka książki pod tytułem To jest pierwszy tom cyklu, tak?
Gołoborze. Tak.
Kto jest bohaterem, gdzie się rozgrywa akcja?
Akcja rozgrywa się na Łysej Górze i w osadzie pod Łysą Górą w XII wieku, kiedy w Polsce zostaje wybudowany kościół Świętego Krzyża, który potem staje się klasztorem, znaczy kościół Świętej Trójcy, który potem staje się klasztorem świętokrzyskim, słynnym, kiedy przychodzą do niego relikwie. I to jest moment, kiedy ścierają się dwie wiary, kiedy jeszcze gdzieś tam w tych osadach trwają ludzie przy starej wierze, przy wierze w starych bogów i kiedy oficjalnie wchodzi już ta wiara Chrystusowa, chrześcijaństwo i wszyscy wyznawcy tej starej wiary są prześladowani.
Czyli można powiedzieć, że jest to kolejna powieść popularna, popularyzująca taki przekaz rodzimokulturowy.
Poniekąd. <laughs>
Poniekąd. A bo widzę, że na tych targach bardzo jest dużo stoisk właśnie z tą literaturą. Czy istnieje duże zapotrzebowanie na tego typu literaturę popularną?
Czy mówiąc zapotrzebowanie ma Pan na myśli modę?
Nie wiem, modę, czytelników, bo po prostu wchodzę na te targi i w bardzo wielu stanowiskach widzę, że są autorzy książek popularnych, powieści, fantasy, książek popularnych, którzy właśnie przez swoją literaturę starają się propagować wartości rodzimokulturowe.
Tak, myślę, że tak. To znaczy zauważyłam taką tendencję, która narastała przez ostatnich kilkanaście lat w naszym kraju. W jakimś sensie zapoczątkował ją Sapkowski, chociaż byłabym bardzo ostrożna z taką diagnozą, dlatego że jak wiemy, Wiedźmin nie jest typowym Slavic bookiem, ale niewątpliwie zwrócił uwagę polskiego czytelnika na takie słowiańskie elementy, na przykład słowiański bestiariusz i takie rzeczy.
Mhm. Mhm.
I to rzeczywiście rozpoczęło taką tendencję, która teraz jest, no jakby mam wrażenie, że przypada jej pik, tak? Pik czytelniczy w tym momencie. I jest bardzo dużo takich propozycji, takich, które starają się przybliżyć naszą rodzimą wiarę, czy w jakiś sposób wpleść ją w fabułę książki fantastycznej.
A czy pani też pisała swoją powieść, ten cały cykl, z takim pewną nadzieją, że dzięki tej literaturze przybliży pani te wartości, wykorzystując język chrześcijański, ewangelizuje tą literaturą właśnie rodzimowierstwo rodzimokulturowe.
Mhm.
Nie do końca, to znaczy w moim przypadku dużo większą inspiracją były Mgły Awalonu. Nie wiem, czy pan kojarzy taką książkę Marion Zimmer Bradley. To była taka powieść, którą też Andrzej Sapkowski umieścił na liście najważniejszych powieści fantasy XX wieku. I ona opowiadała o takim momencie przejścia na Wyspach Brytyjskich, religii celtyckiej na chrześcijaństwo. Pomyślałam sobie, że fajnie byłoby dać polskiemu czytelnikowi nasz rodzimy taki wariant tej sytuacji i pokazać, że to nie wyglądało tak, jak nas uczą w szkołach, tak? Że przyjęliśmy chrzest i w tym momencie wszyscy nagle zostali katolikami i w ogóle nie było mowy, tak, o poprzedniej wierze. Chciałam pokazać pewien moment przejścia w historii, pewien proces, tak, który wymagał wielu dziesięcioleci, a według najnowszych badań właściwie nawet stuleci, zanim w pełni się zakończył. Także jakby moim głównym założeniem jako autora było przybliżenie pewnego momentu w dziejach, pokazanie go czytelnikowi.
Czyli taka edukacja historyczna.
Tak, a ja w ogóle bardzo długo się przygotowywałam, mimo że to jest fantastyka, więc ja oczywiście nie roszczę sobie prawa do tego, żeby w jakikolwiek sposób ta książka edukowała czytelników. Natomiast muszę przyznać, że jako autor uważam, że jest jakby autorskim obowiązkiem mocno przygotować się pod kątem historycznym, jeżeli chce się osadzić fabułę swojego utworu w jakichś konkretnych historycznych czasach. Nawet jeżeli wykorzystuje jakieś fantastyczne postaci, tak, które mają niejasny status ontologiczny, to mimo wszystko uważam, że warto wziąć pod uwagę realia. Tak jak wtedy ludzie po prostu żyli, jak się ubierali, co robili na co dzień, to jest bardzo ważne.
Bardzo dziękuję i wszystkich rodzimowierców, rodzimokulturowców zachęcamy do zapoznania się.
I wszystkich innych ludzi też.
Też bardzo dziękujemy.
<laughs> Dziękuję.
Do widzenia. I się odczepiam od pani.
I ja już też mam odczepić się od pana.